Ktoś zapukał do moich drzwi. Od razu poszedłem otworzyć. Chociaż była 3:00 w nocy, miałem wrażenie, że wiem, kto to jest. Mieliśmy skomplikowane relacje z dziewczyną. Oboje byliśmy zazdrośni, co sprawiało, że ciągle się rozstawaliśmy, rzekomo na zawsze, ale potem godziliśmy się, obiecując sobie, że więcej się nie pokłócimy. W ciągu dnia Maria spakowała swoje rzeczy i wyjechała. I nagle pukanie do drzwi. Oczywiście pomyślałem, że spędziła północy myśląc o mnie, zrozumiała, że mnie kocha i wróciła. Byłem gotów wszystko zapomnieć i się pogodzić. Już sięgnąłem po klucz, zrobiłem jeden obrót i wtedy znowu pukanie. Dziwne, nieznajome, zbyt lekkie. To nie była Maria. Puściłem klucz i zapytałem, kto tam? Osoba stojąca za drzwiami nie odpowiedziała, a jedynie ciężko, chrapliwie oddychała jak umierający człowiek. Powtórzyłem swoje pytanie. Znowu cisza, a słychać było tylko chrapliwe westchnienia. Czy ktoś źle się czuje? Nie może o tym powiedzieć? Pomyślałem i spojrzałem przez Judasza. A tam ciemno. Ktoś specjalnie go zasłonił, żebym nie widział, kto tam stoi. Czyli celowo próbują mnie przestraszyć. Ale nie byłem osobą, która łatwo się boi. Poziom adrenaliny wzrósł z gniewu, a pięści stały się ciężkie. Chciałem otworzyć drzwi i ukarać nieproszonego gościa za głupi żart, ale lepiej zachować spokój, niż potem siedzieć w więzieniu za bójkę na klatce schodowej. Masz minutę, żeby odejść, inaczej sam wyjdę i cię przegonię, powiedziałem. Zrozumiano mnie. Usłyszałem kroki, a ciężki oddech oddalał się. Strasznie chciało mi się spać. W ciągu dnia bardzo się zmęczyłem przez kłótnię z Marią. Położyłem się i zasnąłem. A rano nawet nie pamiętałem o nocnym incydencie, dopóki nie wyszedłem na klatkę schodową. Mój wizjer w drzwiach nie był tylko zasłonięty ręką, został zaklejony grudką gliniastej ziemi. Żałowałem, że nie wyszedłem i nie ukarałem chuligana, myśląc o tym, gdy czyściłem drzwi. Nasz dom był stary, a mieszkali w nim różni ludzie. Niektórzy sąsiedzi latami nadużywali alkoholu i innych substancji, niszcząc swoje zdrowie. Jednak wcześniej nie miałem z nimi problemów. Kręcili się wokół domu, nikomu nie przeszkadzając, czasem spali w krzakach przy wejściu. A teraz zakleili wizjer ziemią.
W myślach obiecałem chuliganom, że następnym razem na pewno ich ukarzę. I następnej nocy znów ktoś zapukał do moich drzwi. Chociaż to nie było nawet pukanie, a raczej drapanie, jakby ktoś próbował wyciągnąć zamek paznokciami. Wizjer znowu był zaklejony. Zdenerwowałem się, ale starałem się nie zachowywać zbyt agresywnie. W końcu nie było wiadomo, kim jest ta osoba i czego chce. Nie od razu zauważyłem, że przygryzam dolną wargę. Strach jednak mnie dopadał. To nierozsądne otwierać drzwi, nie wiedząc, kto za nimi stoi. Ze złością uderzyłem pięścią w drzwi, żeby z wizjera opadła ziemia, którą go zasłonili. Do okrągłego otworu wpadło światło. Szkło pozostało nieco zabrudzone, więc trudno było dostrzec osobę stojącą na klatce schodowej. Jednak to wystarczyło, by ocenić zagrożenie. Człowiek był szczupły i niski, stał niepewnie, nawet nie potrafił trzymać głowy prosto. Wziąłem mop, ponieważ nie chciałem dotykać nieznajomego rękami. Tacy ludzie mogą nagle zacząć gryźć lub drapać i mogą być zaraźliwi. Przeklinając, przekręciłem zamek i mocno pchnąłem klamkę. Chciałem, żeby nieproszony gość został uderzony drzwiami, a potem uderzyłbym go jeszcze mopem. Moje palce zadrżały, gdy go zobaczyłem. Osoba stojąca przede mną nie mogła być żywa. Przede mną znajduje się odwodnione ciało. Człowiek bez oczu, nagi. Skóra przypomina wypolerowaną miedź, rdzawą i błyszczącą. Na całym ciele nie ma ani jednego włoska, na twarzy brak jakiejkolwiek emocji. Całe jego ciało wyglądało jak jeden wielki blizna po oparzeniach. Tak wyglądałby człowiek, gdyby oblano go benzyną i podpalono, a on przeżył. I przeżył zupełnie niepotrzebnie, bo teraz stał się żywym bólem. Oddychał przez otwarte usta, macał ścianę, próbował złapać powietrze, marszczył nos, poruszał uszami. Robił wszystko, by zorientować się, gdzie się znajduje. Wystarczy zobaczyć coś takiego raz, by na zawsze stracić spokojny sen. Wyobraziłem sobie jego cierpienie i niemal fizycznie je poczułem. Zamknąłem drzwi. Nie mogłem na to patrzeć. Pewnie on też nie chciał, żebym go widział, dlatego zakleił wizjer ziemią. Rzeczywiście mógł przestraszyć każdego dorosłego. Można by pomyśleć, że to nie człowiek, a prawdziwe monstrum. Z kim on mieszka? Kto pozwala mu włóczyć się nocami? Zastanawiałem się. To był pierwszy poranek, kiedy obudziłem się, nie myśląc o byłej dziewczynie. Wciąż na nowo przypominałem sobie nocne stukanie, ciężki oddech i samą postać człowieka bez oczu.
To było poważne wstrząśnienie nerwowe i chciałem z kimś o tym porozmawiać oraz zapytać o radę. Nasza klatka schodowa była długa. Na jednym piętrze znajdowało się 10 mieszkań. Ten człowiek bez oczu nie mógł pukać tylko do mnie. Z pewnością niepokoił też innych sąsiadów. Na moim piętrze mieszkał Marek. Dobrze się dogadywaliśmy i nawet się zaprzyjaźniliśmy. Zaprosiłem go na kawę i opowiedziałem, co słyszałem i widziałem w nocy. Marek nie dokończył słuchać i przerwał mi. Sam prawie straciłem panowanie nad sobą ze strachu, kiedy go zobaczyłem. Do ciebie też pukali? Tak, tak, chodzą tu nocami. Chodź, coś ci pokażę. Dom był długi, szliśmy przez jakiś czas. Moja cierpliwość się kończyła. Pytałem, co chce mi pokazać, a on odpowiadał: poczekaj, zaraz sam wszystko zobaczysz. Za rogiem domu była pełna ściana. Okna tam nie wychodziły. Ustawiono tam 3 budowlane barierki na wysokich nogach. Ziemia się osunęła i przy ścianie powstała duża, głęboka dziura. To źle, ale nic dziwnego. W pobliżu znajdowała się tama i wiosną zawsze pojawiały się jakieś problemy, albo rzeka wylewała, albo brzeg się osypywał. Mark wycierał nos chusteczką i próbował ogrzać zmarznięte palce. Po co tu przyszliśmy? Zapytałem. Oni stamtąd wyszli, odpowiedział. Tylko ziemia się osunęła, a pojawili się bezokie. Na klatce schodowej są brudne ślady, a wizjery w drzwiach zalepiają nam gliną. Logiczne, prawda? Nic nie rozumiałem i wciąż miałem nadzieję na sensowną odpowiedź. Jak takie bezradne, ślepe istoty mogły żyć pod ziemią? Marek spojrzał na mnie znużony. Dlaczego zdecydowałeś, że to ludzie? Dlaczego uznałeś, że są żywi? Nieważne, kim są. Ważne jest, co z tym zrobić. Mówisz, że cała społeczność omawiała ten problem. I komu to zgłosiliście? Zapytałem. Nikomu. Uzgodniliśmy, że będziemy milczeć. Ty też nikomu nie mów. On mnie zaskoczył. Po domu krążą bezokie, a my musimy milczeć. Ale Marek nie żartował. Nie mieszkałeś tu 4 lata temu i nie wiesz, jak walczyliśmy o nasz dom. Twoja prababcia też walczyła. Gdyby nie ona, nie miałbyś tego mieszkania. Obroniłyśmy nasz dom. Ale naszym urzędnikom tylko daj pretekst, a od razu ogłoszą go jako zagrożony. W porównaniu z tym, przez co przeszliśmy, ci bezokcy to drobnostka. To nasz problem i sami go rozwiążemy. Na razie najważniejsze, żeby trzymać drzwi zamknięte na noc. Poradzimy sobie z nimi. Wiem, że bezokcy jest więcej niż 5. Pojawiają się w nocy i pukają do tych samych mieszkań na parterze. Niestety także do mojego. Byłem gotów znieść to. Bezokie były przerażające, ale wydawały się słabe i niezłośliwe.
Czemu się ich bać? Tak myślałem, ale potem pokazały, do czego są zdolne. Stukanie i zgrzyt paznokci znów zaczęły się późną nocą. Obudziłem się zirytowany, naciągnąłem kołdrę na uszy, ale po kilku minutach stało się to nie do zniesienia. Sądząc po dźwiękach, ktoś nie tylko drapał drzwi, były one rozdzierane, jakby ktoś otwierał je konserwowym nożem, odrywając duże kawałki. Miałem nadzieję, że to nieprawda. Myślałem, że długi korytarz działa jak megafon i wzmacnia hałas. A jednak było przerażająco. Dobrze, że Maria mnie zostawiła i tego nie widziała. Bezoki ciężko dyszał i szarpał moje drzwi. Wydawało się, że jeszcze chwila, a je złamie. To trwało całą godzinę. Kiedy już nie mogłem tego znieść, wszystko nagle ustało. Wiedziałem, że odszedł, ale bałem się otworzyć drzwi aż do rana. A rano zobaczyłem rozdarte drewno, głębokie bruzdy od poszarpanych paznokci i ślady ugryzień na stalowych płytach. Drzwi u mnie były cienkie, ale nawet takie trudno otworzyć bez narzędzi. Były prawie przebite na wylot. Pozostała tylko ostatnia warstwa. Tego już nie można było ignorować. U Marka drzwi były solidniejsze, ale i jemu wyrwano klamkę. Do jednego mieszkania jednak się włamano. Starą sklejkę drzwi rozbito na kawałki. Kiedy trzech bezokich weszło, para z dzieckiem uciekła przez okno na ulicę. Przerażająca trójka chodziła po pokojach po omacku, chwytała i przewracała rzeczy, a potem znalazła szafę i ukradła trochę ubrań. Ale to jeszcze nie wszystko. Na naszym piętrze mieszkał sąsiad Mikołaj. Krzepki, zdrowy, cały w niebieskich tatuażach. Wszyscy byli przekonani, że kiedyś siedział w więzieniu. Jemu też w nocy wyłamano drzwi, ale nie od razu opowiedział, co się stało. Najpierw krzyczał na mnie i Marka, żebyśmy nie wtrącali się w jego sprawy, ale potem zmienił zdanie, sam nas zawołał i przyznał się, co mu się przytrafiło. Kiedy do Mikołaja wdarł się jeden z bezokich, nie przestraszył się. Sąsiad chwycił taboret i zaczął bić nieproszonego gościa tak mocno, że taboret się złamał. Bezoki uderzył o podłogę i znieruchomiał. Przestał oddychać i się ruszać. Mikołaj nie wiedział, co robić, bo to nie był człowiek. Zaciągnął Bezokiego do swojego pokoju i przez długi czas siedział obok w osłupieniu. A Bezoki poleżał godzinę lub dwie, po czym ożył. Głośno wciągnął powietrze, zaczął się kręcić, strzelać stawami, nastawił sobie wybite barki, wstał i po prostu wyszedł. Bezoocy wyłonili się spod ziemi i wydawali się nie umierać. Co to takiego? Chciałoby się chociaż w przybliżeniu zrozumieć, z czym mamy do czynienia.
Znałem kogoś, kto mógłby pomóc. Mam przyjaciółkę, Sofię, która studiuje na Wydziale Historii i zajmuje się genealogią. Pracuje z archiwami, szuka informacji o przodkach, odnajduje zapomniane groby i miejsca pochówku. Napisałem do niej, ale nie opowiedziałem wszystkiego, tylko poprosiłem, żeby poszukała w archiwach jakichś informacji o miejscu, w którym mieszkam. Sofia odpowiedziała od razu. Wcześniej interesowała się tym domem, ale prawie nic o nim nie było wiadomo. To budynek o dziwnej historii. Kiedyś było to robotnicze schronisko, później przekształcono je na budynek mieszkalny. Czym zajmowano się tam wcześniej, nikt nie potrafi powiedzieć, dokumenty były tajne i nie zachowały się. Sofia szybko zrozumiała, że nie pytam bez powodu. Musiałem jej opowiedzieć, że ziemia obok domu się osunęła i dzieje się coś bardzo złego. Najpierw oddzwoniła z prośbą o pokazanie miejsca, a potem pośpieszyła, by przyjechać. Tylko rzuciwszy okiem na dziurę, Sofia powiedziała, że to wygląda jak miejsce masowego pochówku. Dla mnie to była po prostu głęboka dziura, ale ona przyczepiła linę asekuracyjną do najbliższego słupa i zeszła na dół. Martwiłem się, ale po kilku minutach wyszła na górę i pokazała kawałek zardzewiałego łańcucha. Pomyślałem, że zmarłych nie zakuwają w łańcuchy. Z braku informacji moja wyobraźnia zaczęła malować przerażające obrazy. Akademik, brutalne eksperymenty, poszukiwanie nieśmiertelności, ofiary eksperymentów, próby zniszczenia własnych tworów, oślepianie, palenie, grzebanie żywcem. Wzdrygnąłem się na myśl o tym. Chciałem wyrzucić je z głowy, pomyślałem, że prawdy nigdy się nie dowiemy. Zbliżała się noc. Wiele drzwi było już wyłamanych. Trzeba było zdecydować, co robić dalej. Doświadczenie Mikołaja pokazało, że można czasowo unieruchomić bezokich. Mieszkańcy poszkodowanych mieszkań uzbroili się we wszystko, co ciężkie, co znaleźli. Marek wziął siekierę. Zdziwiło mnie, że wszyscy wokół byli przestraszeni, ale jednocześnie pełni wściekłości i zapału. Nie czułem się bohaterem, bo jeden z bezokich prawie przegryzł już moje drzwi. Postanowiłem pomagać tylko w razie konieczności. Zrobiło się ciemno. Sąsiedzi pilnowali zarówno na klatce schodowej, jak i na zewnątrz. Rozpoczęło się napięte oczekiwanie. Siedziałem w swoim mieszkaniu z zamkniętymi drzwiami, choć ostatnią warstwę tych drzwi można by było przebić nawet palcem. Rozległ się hałas, zamieszanie, krzyki. Poczucie obowiązku wobec sąsiadów zmusiło mnie do wyjścia z mieszkania. Na końcu korytarza leżało kilka luźnych desek. Bezokie postacie wyłaniały się spod podłogi. Wśród nich byli nadzy i ledwo ubrani, w skradzione rzeczy. Wszyscy byli wysuszeni, poparzeni, niektórzy nie mieli nosów ani uszu.
W korytarzu prawie nie było wolnego miejsca. Sąsiedzi bili ich, a bezokie postacie padały, zanim zdążyły wstać. Nie zdążyłem nikomu pomóc. Wszystkich bezokich ogłuszono i ułożono jednego na drugim jak kłody. Żaden z nich się nie poruszał ani nie oddychał. Pod luźnymi deskami widać było stare studnie, jeszcze z czasów, gdy nie było wodociągów. Tutaj bezokie założyły swoje gniazdo i ukrywały się w ciągu dnia. Było ich w sumie 8. Sąsiedzi w pośpiechu decydowali, co robić. Mark zaproponował, żeby związać bezokich i wrzucić z powrotem do studni, a następnie zalać wodą, piaskiem, cementem i żwirem. Ja też w tym uczestniczyłem. Nosiłem wiadra z piaskiem. Całą noc zalewaliśmy betonem starą studnię. Czułem się z tym źle. Nie wiedziałem, kim byli ci bezocy. Może nie można było ich uznać za ludzi, ale wyglądali na bardzo nieszczęśliwych. Spędzili pod ziemią dziesiątki, a może nawet 100 lat. Na pewno coś czuli. Może było im zimno, dlatego chcieli się ubrać. A my pochowaliśmy ich pod warstwami betonu. Maria chciała się pogodzić, a ja powiedziałem, że lepiej, żeby nie wracała. Nie miałem już sił na romantyczne związki. Źle spałem w nocy i pewnego razu usłyszałem, jak ktoś się drapie, ale nie w drzwi, tylko od dołu. Ktoś cicho szurał pod podłogą. I tak noc za nocą. Witaliśmy się z sąsiadami, ale nie rozmawialiśmy. Nie wiedziałem, czy oni też to słyszą. Z każdą nocą dźwięki stawały się bliższe i głośniejsze. Najpierw ciche jak od myszy, potem jak trzask kamieni. To dziwne, ale prawie przyzwyczaiłem się do hałasu pod podłogą. Myślałem, że tak już będzie zawsze. Nie słuchałem swojej intuicji ani Sofii, która radziła wyjechać. Problemów i tak było wystarczająco dużo, a ciągły niepokój sprawiał, że czułem się źle i nie chciałem myśleć o przeprowadzce. To była ostatnia noc w tamtym domu. Zachorowałem i leżałem zmęczony na swoim łóżku. Z dołu dochodziły odgłosy drapania i zgrzytania zębami. Usłyszałem chrapliwy oddech. Moja ręka zwisała z łóżka, a ja poczułem chłód ciągnący z przerwy między deskami podłogi. Potem deski zaczęły trzeszczeć. Ktoś wszedł do mojego pokoju. Ryczał i wymachiwał rękami. Paznokcie zadrapały mnie po nodze, zdzierając skórę. Owinąłem się jednym kocem i wyskoczyłem przez okno z mieszkania. Bezokiemu udało się wyjść tylko do połowy, inaczej by mnie nie puścił, a ja bym sobie z nim nie poradził. Co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Tej nocy to nie tylko u mnie się wydarzyło. Pogrzebani żywcem przegryźli beton, znaleźli się pod podłogą i nawet będąc bez oczu, odnaleźli wszystkie mieszkania, do których wcześniej się rwali.
Wdarli się do Marka, do Mikołaja i do innych. Nikt nie zdołał się obronić. Bezokie stały się bardziej złośliwe i pokazały swoją zwierzęcą siłę. Wszystkich moich sąsiadów rozszarpały na kawałki. Zabrano mnie do kostnicy na identyfikację. Mikołaj nie miał twarzy. Ciało było obgryzione do kości. Ocalały tylko ręce i nogi. Rozpoznałem go po niebieskich tatuażach. Potem pokazano mi lodówkę, gdzie leżał Marek, a dokładniej jego głowa, szyja, kawałek prawego ramienia i ręka. Z innych sąsiadów również pozostały tylko niektóre części. Do tamtego domu już nie wracałem, zresztą i tak by mnie nie wpuszczono. Teraz to zamknięty teren. Wszystkich ocalałych przesiedlono. Teraz mieszkam w małym mieszkaniu na obrzeżach miasta. Mówią, że w tym domu wciąż mieszkają bezokie. Zamieszkali w naszych mieszkaniach zamiast nas. Nie wiem, dlaczego chcieli wtargnąć właśnie przez te drzwi. Może kiedyś te mieszkania należały do nich. Nie wiem tego i nie chcę wiedzieć. Chcę o wszystkim zapomnieć, ale na razie mi się to nie udaje.